Żeby pieniądze mieć, to wystarczy tak chcieć, trzeba tylko je zaplanować. Aby pełny był trzos, monet zabrzęczał stos, musisz czasem coś zainwestować.
Cześć! Kalkulator finansowy seria Biznes. W tym filmie dowiesz się, jak liczymy narzut. Wyobraź sobie taki problem. Pani Joanna, właścicielka ciastkarni, kupiła ciastka po trzy złote. Swoim klientom sprzedaje po pięć siedemdziesiąt za sztukę. Pytanie brzmi, jaki narzut stosuje Joanna? Policzymy to sobie. trzy złote to jest koszt ciastka. pięć przecinek siedemdziesiąt to jest cena. No i narzut wychodzi dziewięćdziesiąt. Joanna stosuje narzut w wysokości dziewięćdziesięciu procent. Dziękuję Ci za uwagę. Pozdrawiam, doktor Andrzej Fesnak.